Ale z ciebie bezczelna, jeszcze się nawet nie pobraliśmy, a ty już wyciągasz rękę po pieniądze. Wybuchł narzeczony, kiedy ostrożnie zasugerowałam, żeby dorzucił się do jedzenia, które codziennie zjadał w moim mieszkaniu. Ze złością otworzył moją lodówkę, szukając kolejnego kotleta, ale nagle zamarł w miejscu, jakby wrosnął w podłogę. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Od samego początku było w Anieli Adamczyk coś, czego nie potrafiła nazwać. To nie był strach. Raczej drażniące uczucie. Jak myśl, która zaczyna się kształtować, ale nigdy nie dociera do końca. Coś wisiało w powietrzu między nią a Dominikiem. Coś niewidocznego, a jednak obecnego, wyczuwalnego, jakby cienka warstwa szkła zaczęła pękać od środka, choć na zewnątrz wszystko wydawało się nietknięte. Dominik Adamczyk był pewny siebie. Zbyt pewny. Mówił o przyszłości z taką spokojną stanowczością, jakby każde słowo już się kiedyś wydarzyło, jakby wątpliwości były dla ludzi słabszych, mniej zdecydowanych. My się rozumiemy bez zbędnych dramatów, powiedział kiedyś, kiedy siedzieli na kanapie, każde z telefonem w dłoni, w tej pozornej intymności codzienności. Aniela wtedy się uśmiechnęła, ale nic nie odpowiedziała. Uznała, że może milczenie to właśnie dojrzałość, że nie wszystko trzeba podkreślać słowami, nie każde nieporozumienie wymaga roztrząsania. Czasem lepiej pozwolić rzeczom płynąć. Zaczęło się niewinnie. Dominik zostawał na noc coraz częściej. Potem pojawiła się jego szczoteczka do zębów w łazience. Później kurtka przewieszona przez oparcie krzesła, której nigdy nie zabierał. Potem kilka książek, ładowarka i obecność, ciągła, przytłaczająca, cicha jak cień. Nie prosił o pozwolenie. Nie pytał, czy może. Po prostu się zadomowił, jakby to było oczywiste. Konflikt jeszcze nie był widoczny. Krył się w detalach, w mikroskopijnych pęknięciach, które rozszerzały się codziennie trochę bardziej, ale wciąż zbyt delikatnie, by je zauważyć bez skupienia. Lodówka pustoszała zbyt szybko. Chleb znikał, zanim zdążyła pomyśleć o śniadaniu. Wieczorne zmęczenie przychodziło wcześniej, nawet gdy dzień nie był ciężki. Rachunek za zakupy rósł niepokojąco, mimo że Aniela nie zmieniła swoich nawyków. Postanowiła powiedzieć coś w końcu. Ostrożnie, nie oskarżając, nie wymagając, po prostu chcąc być uczciwa.
Może moglibyśmy podzielić się wydatkami na zakupy? Zaproponowała, unikając kontaktu wzrokowego. Wiedziała, że ton głosu wiele mówi, dlatego wyciszyła go do poziomu prawie szeptu. Dominik uniósł brwi, jakby pytanie było absurdem. Naprawdę to cię teraz martwi? Nie martwi, tylko robi się dla mnie trochę ciężko. Prychnął krótko, jakby próbował się powstrzymać przed czymś ostrzejszym. Ciężko? Zawsze byłaś taka? Te słowa uderzyły ją mocniej niż się spodziewała. Cofnęła się nie fizycznie, ale w sobie. Nie dlatego, że się zgadzała. Po prostu jeszcze wierzyła, że to przejściowe. Że to nie koniec, tylko chwilowe zawirowanie, które można wyprostować. Dominik był mistrzem w tworzeniu wrażenia stabilności. Zawsze mówił, że nie lubi chaosu, że szuka w życiu spokoju, że jeśli coś działa, nie warto tego zmieniać. Ja po prostu nie rozumiem, czemu nagle zaczynasz się czepiać. Przecież nic się nie zmieniło, rzucił pewnego wieczoru, kiedy wróciła z pracy i bez słowa usiadła przy stole, przesuwając palcem po ekranie telefonu, bez celu. Nie odpowiedziała. Zastanawiała się, ile słów potrzeba, by nie powiedzieć zbyt wiele. Czy każde czuję się przytłoczona brzmi jak oskarżenie? Czy potrzebuję przestrzeni to już deklaracja wyjścia? Chyba po prostu chcę, żebyśmy byli uczciwi wobec siebie, powiedziała cicho. A nie jesteśmy? Cisza, która zapadła po tych słowach, nie była komfortowa. To nie była cisza między dwojgiem ludzi, którzy siebie rozumieją. To była ta druga. Ciężka, rozciągnięta, pełna rzeczy niewypowiedzianych. W tym wszystkim Aniela zaczęła obserwować siebie inaczej. Zaczęła zauważać, że przestała się uśmiechać, kiedy wchodził do kuchni. Że przestawała oddychać, kiedy sięgał po kubek, który zawsze stawiał za blisko krawędzi. Nocą słuchała jego oddechu. Równy, głęboki. Spał spokojnie, jakby nic nie miało znaczenia. A ona leżała z oczami otwartymi w ciemności, próbując znaleźć sens w swoim własnym niepokoju. Pewnego dnia, wracając z pracy, zatrzymała się przed drzwiami mieszkania. Nie mogła znaleźć klucza. Torba była ciężka, ręce zmarznięte. Gdy w końcu weszła, Dominik siedział przed komputerem. Nie możesz raz po prostu zadzwonić, że wracasz? Rzucił bez podniesienia głowy. Nie wiedziałam, że muszę. Spojrzał na nią. Zmrużył oczy. Ostatnio jesteś inna. Zamarła.
W jego słowach nie było pytania, tylko zarzut. Jakby jej zmiana była problemem. Jakby nie miała prawa czuć się inaczej. Może po prostu zaczynam widzieć więcej rzeczy, które wcześniej ignorowałam. Powiedziała, odważając się spojrzeć mu w oczy. Milczał. Przez długą chwilę. Po czym wstał i poszedł do kuchni. Zostawił po sobie ciszę i pytania. Wiele pytań. Tamtego wieczoru, kiedy Dominik zasnął, Aniela siedziała na kanapie z herbatą w dłoni. Patrzyła w okno, choć nie widziała niczego konkretnego. Myśli krążyły jak ptaki, które nie znajdują miejsca na lądowanie. Co się dzieje, kiedy coś zaczyna się rozpadać, ale jeszcze nie widać szczelin? Kiedy czujesz, że coś się kończy, ale nie masz dowodów, tylko intuicję? Zamknęła oczy. W głowie miała tylko jedno słowo, którego nie chciała wypowiedzieć na głos. Jeszcze nie. Ale wiedziała już, że to, co miała za stabilność, było tylko iluzją. I wtedy, tej samej nocy, coś się wydarzyło. Coś, co nie miało wrócić do porządku. To Maria Gajewska zauważyła pierwsza. Nie zrobiła tego gwałtownie ani z dramatyzmem. Powiedziała to spokojnie, niemal mimochodem, jakby wypowiadała myśl, która dojrzewała w niej od dawna. Mówisz o nim tak, jakbyś cały czas musiała się tłumaczyć, stwierdziła, opierając łokcie o stół i patrząc Anieli prosto w twarz. To nie tak, odpowiedziała Aniela zbyt szybko, zanim zdążyła się zastanowić. Maria uniosła brew. To jak? Aniela otworzyła usta, ale nie padło żadne słowo. Poczuła znajome napięcie w klatce piersiowej. To samo, które towarzyszyło jej coraz częściej, odkąd Dominik przestał być gościem, a zaczął być stałym elementem jej codzienności. On po prostu... Zaczęła i przerwała. To skomplikowane. Zawsze jest, odpowiedziała Maria. Zwłaszcza kiedy coś nie gra. Aniela wróciła myślami do mieszkania. Do tego, jak Dominik poruszał się po nim, jakby od zawsze było jego. Przestawiał rzeczy bez pytania. Otwierał szafki, krytykował wybory, komentował drobiazgi, które wcześniej nigdy nie miały znaczenia. To jest niedosolone, rzucił pewnego dnia, odsuwając talerz. Mogłeś dosolić, odpowiedziała wtedy spokojnie. Chodzi o to, że powinno być dobre od razu. Innym razem przeciągnął palcem po półce. Zostawiłaś kurz. Nie zapytał, czy jest zmęczona. Nie zapytał, czy miała czas. Nie pomyślałaś, żeby dziś zrobić coś innego? Mówił, kiedy wracała później niż zwykle. Innego nigdy nie oznaczało razem. Oznaczało lepiej, według jego definicji. Najbardziej widoczne stawało się to wtedy, gdy pojawiali się jego znajomi.
Dominik zapraszał ich bez uprzedzenia, jakby było oczywiste, że przestrzeń Anieli jest dostępna dla wszystkich. Cezary Nowicki był pierwszy. Głośny, swobodny, wchodzący do mieszkania z komentarzem, jakby znał je od lat. O, widzę, że dobrze cię tu karmią, zażartował, klepiąc Dominika po ramieniu. Kamil Piotrowski śmiał się donośnie z każdej uwagi Cezarego, a jego śmiech wypełniał pomieszczenie, zagłuszając wszystko inne. Janusz Krawczyk był inny. Obserwował. Rzucał uwagi, które brzmiały jak żarty, ale zostawiały po sobie dziwny posmak. Dominik ma szczęście, powiedział któregoś wieczoru, opierając się o framugę drzwi. Nie każda kobieta wytrzyma takie tempo. Aniela poczuła, jak coś w niej się zaciska. Tempo. Jakby chodziło o wyścig, w którym nawet nie wiedziała, że bierze udział. Uśmiechnęła się uprzejmie, ale wewnątrz poczuła ciężar. Zrozumiała wtedy, że problem nie dotyczy tylko rachunków, jedzenia czy zmęczenia. Chodziło o rolę. O to, kto decyduje, a kto się dostosowuje. O to, kto bierze, a kto zapewnia, że wszystko działa. Monika Baranowska nie owijała w bawełnę. Spotkały się same. Bez Dominika, bez jego znajomych, bez jego obecności, która zawsze zmieniała rozmowę. Ty utrzymujesz więcej niż związek, powiedziała wprost. Ty utrzymujesz system. On nie jest taki cały czas, broniła go Aniela, choć sama poczuła, że te słowa brzmią pusto. Ale jest wystarczająco często, odpowiedziała Monika. Na tyle, żebyś przestała się czuć sobą. Te słowa utkwiły w niej głęboko. Wróciła do domu z tą myślą, która nie dawała się odsunąć. Dominik siedział przy stole, przeglądając coś na telefonie. Znowu jesteś zamyślona, rzucił. O co ci chodzi? Czuję się w tym sama, powiedziała w końcu bez przygotowania, bez osłony. Spojrzał na nią z irytacją. Sama? Przecież jestem tutaj. Być tutaj to nie to samo, co dźwigać razem, odpowiedziała cicho. Znowu narzekasz, westchnął. Ty zawsze szukasz problemów. Tej nocy długo nie spała. Myślała o rozmowach, o spojrzeniach Marii, o bezpośredniości Moniki, o komentarzu Janusza, który wracał jak echo. Zrozumiała, że nie była jedyną osobą, która to widziała. Po prostu była jedyną, która wciąż próbowała to usprawiedliwiać. Rano obudziła się z myślą, która była nowa i jednocześnie przerażająca. Jeśli to się nie zmieni, ona zniknie w tym układzie całkowicie.
Wstała. Spojrzała na Dominika śpiącego spokojnie, jakby wszystko było na swoim miejscu. Wiedziała już, że następny krok nie będzie rozmową o zakupach, ani o porządku. To będzie rozmowa, po której nic nie pozostanie takie samo. Aniela zaczęła wszystko zapisywać. Nie z chęci zemsty. Z potrzeby trzymania się rzeczywistości. Każdy paragon, każda kwota, każda data. Wszystko lądowało w folderze, który nazwała zwyczajnie dom. Był to jedyny sposób, by nie zgubić się w gąszczu własnych wątpliwości. Dominik początkowo niczego nie zauważył, ale potem coś się zmieniło. Mniej słów, mniej gestów, które wcześniej przychodziły naturalnie, mniej zgód, mniej uśmiechu. Ty się dziwnie zachowujesz ostatnio, rzucił pewnego dnia, gdy Aniela wróciła z pracy i nawet nie spojrzała w jego stronę. Może po prostu jestem zmęczona, odpowiedziała bez emocji. Zmęczona czym niby? Westchnęła. Cicho, długo, jakby zbierała siły. Tym, że wszystko jest na moich barkach. Podniósł głos. Szybko. Bez uprzedzenia. Robisz ze mnie ciężar. Spojrzała na niego bez cienia ucieczki. Bo nim jesteś. Po tych słowach zapadła cisza, która nie była już napięciem. Była rozłamem. Czymś, czego nie dało się cofnąć. Czymś, co zostało powiedziane nie po to, by zranić, ale by w końcu przestać się oszukiwać. Nie rozmawiali przez dwa dni. Żyli obok siebie jak cienie w tym samym korytarzu. On siadał przy stole, ona w kuchni. On oglądał telewizję, ona zamykała się w sypialni, ale napięcie rosło. Nabrzmiewało jak coś, co nie wytrzyma już ani chwili dłużej. Wszystko wybuchło przez coś banalnego. Chleb się skończył. I mleko. I papier toaletowy. Dominik otworzył lodówkę z impetem, jakby miała ukrywać odpowiedź na wszystkie pytania. Gdzie są zakupy? Warknął. Skończyły się, odpowiedziała Aniela, nie odwracając wzroku od ekranu laptopa. Przecież byłaś w sklepie. Byłam, ale kupiłam tylko dla siebie. Podszedł do niej szybko. Co? Nie mam już siły udawać, że to normalne. Nie jesteś moim współlokatorem. Jesteś gościem, który nigdy nie wychodzi. Dominik szukał czegoś, co mógłby złapać. Czegoś, co dałoby mu kontrolę. Otworzył szufladę. Zajrzał pod stół. A potem przypadkiem trafił na segregator. Co to jest? Zapytał, podnosząc go z niedowierzaniem. Moje życie, odpowiedziała spokojnie. To, co zostało mi po nas. Otworzył. Kartka po kartce. Daty, kwoty, podpisy, skany paragonów, wydatki, podział rachunków, zero fałszu. Ty mnie śledzisz? Parsknął.
Nie, ja próbuję nie zniknąć. Próbuję oddychać we własnym mieszkaniu. W jego oczach pojawiło się coś, czego wcześniej nie widziała. Nie był to gniew. To było zaskoczenie pomieszane z lękiem, jakby nagle zobaczył obraz, który przeczył jego wersji świata. Ty jesteś chora, powiedział z nieskrywaną pogardą. Nie. Chory jest ktoś, kto żeruje na drugiej osobie i nazywa to miłością. Zaczął krążyć po pokoju, jak zwierzę w klatce, jakby szukał wyjścia, które nie istniało. Ty zawsze robisz z siebie ofiarę, krzyknął. Nigdy nie potrafisz zobaczyć, ile ja znoszę. Znosisz? Uniosła głos po raz pierwszy. Ty nic nie niesiesz, Dominik. Ty tylko jesteś, a ja mam dość. Wziął jej pudełko z kuchni. To, w którym trzymała oznaczone produkty. Aniela do pracy. Aniela, śniadanie. Aniela, kolacja. Otworzył jedno z nich. Zobaczył podpisany jogurt. Usiadł ciężko na krześle. Ty naprawdę to wszystko liczysz. Bo jak przestaję, zaczynam znikać, a ty nawet nie zauważasz. Był rozbity. Widział to. Chciał powiedzieć coś więcej, coś, co odwróci bieg rozmowy, ale nie było już miejsca. Wszystkie słowa brzmiały jak wymówki. Wszystkie reakcje jak manipulacja. Ja też mam uczucia, Aniela. Uczucia to nie pretekst, żeby wykorzystywać kogoś, kto ci ufał. Podniósł się, ale tym razem powoli. Ty chcesz mnie wyrzucić? Zapytał, jakby próbując zrozumieć coś, co dla niej już dawno było oczywiste. Ja chcę odzyskać siebie. Nie odpowiedział. Wyszedł do drugiego pokoju i trzasnął drzwiami. I wtedy zapanowała inna cisza. Nie ta gęsta, pełna napięcia. Tylko ta, która pojawia się po końcu czegoś ważnego. Kiedy już wiesz, że nic nie będzie jak dawniej i nawet nie próbujesz tego naprawiać. Tego wieczoru Aniela usiadła przy stole. Przed nią leżał ostatni paragon. Spojrzała na niego i zamknęła oczy. A potem sięgnęła po telefon. Wybrała numer, którego dawno nie wybierała. Monika? Potrzebuję cię. Aniela otworzyła drzwi bez drżenia rąk. Patrzyła na niego długo. Nie było już gniewu. Nie było łez. Nie było niepewności, która przez miesiące zjadała ją od środka. Była decyzja. Wyjdź, powiedziała cicho, ale stanowczo. Dominik zamarł. Stał w progu, z plecakiem na ramieniu, z oczami pełnymi niedowierzania. Wyrzucasz mnie? Wybieram siebie, odpowiedziała. I nie odwróciła wzroku. Czekał. Próbował wymusić spojrzenie, zawahanie, cokolwiek, co dałoby mu nadzieję. Ale Aniela nie była już tą samą kobietą, która przez tygodnie tłumaczyła się z każdego uczucia. Stała spokojnie. Gotowa.
Jesteś śmieszna. Naprawdę myślisz, że sobie beze mnie poradzisz? Już sobie radzę. Tylko teraz bez balastu. Nie krzyczał, nie zrobił sceny. Ale jego duma pękała w milczeniu. Zrozumiał, że nie ma już siły, którą tak długo wykorzystywał. Wyszedł, zostawiając po sobie tylko echo. Zabrał niewiele. Kilka ubrań. Laptop, szczoteczkę do zębów. Ale to, co zostawił, miało większy ciężar niż wszystko, co uniósł. Zostawił poczucie winy, które w niej długo tkwiło. Zostawił wspomnienia, których nie będzie chciała przywoływać. Zostawił siebie, a raczej tę wersję siebie, która istniała tylko w tym mieszkaniu, tylko z nią, tylko w iluzji. W następnych dniach próbował wrócić. Najpierw były wiadomości. Z początku łagodne. Tęsknię. Możemy porozmawiać? Potem bardziej dramatyczne. Popełniłem błąd. Zmieniam się. A potem złość. Jesteś niewdzięczna. Nigdy mnie nie kochałaś. Aniela nie odpisała ani razu. Blokowała wiadomości, połączenia, konta społecznościowe. Nie było już nic, co chciała usłyszeć. Każde słowo byłoby próbą powrotu do czegoś, co już nie istniało. Pewnego dnia, kilka miesięcy później, w supermarkecie, zobaczyła go. Stała przy półce z makaronem, gdy kątem oka zauważyła sylwetkę, której nie dało się pomylić. Dominik. Obok niego dziewczyna, młoda, ładna, ubrana niedbale, ale z tym rodzajem staranności, który sugerował, że chciała wyglądać na wyluzowaną. Apolonia Zając. Nie musiała ich słyszeć. Obraz wystarczył. Apolonia płaciła za zakupy. Dominik stał obok, zapatrzony w telefon, jakby nic nie miało znaczenia. Jakby wszystko było normalne. Nie bolało, nie zakłuło, nie wzbudziło ani gniewu, ani żalu. Po prostu potwierdziło coś, co Aniela już wiedziała. To nie był wyjątek. To był wzorzec. Minęła ich bez zatrzymania, bez spojrzenia, bez potrzeby zrozumienia. Wróciła do domu z torbą zakupów, w której nie było już ciężaru kompromisów. Otworzyła drzwi i weszła do przestrzeni, która znowu była tylko jej. Cisza nie była już pusta. Była pełna. Była świadectwem odzyskanej przestrzeni. Nie tylko fizycznej, ale wewnętrznej. W tej ciszy można było oddychać. Bez napięcia, bez tłumaczeń. W kuchni postawiła słoik z herbatą dokładnie tam, gdzie lubiła. Nikt już nie przestawiał jej kubków. Nikt nie komentował wyborów. Nikt nie kontrolował. Nie wygrała kłótni. Nie udowodniła niczego nikomu. Po prostu wyszła z historii, w której była tylko dodatkiem do czyjegoś scenariusza. To nie była ucieczka. To było zakończenie narracji, która nigdy nie była jej. A to zmienia wszystko.